Kochani, kochani, witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj przybyłych. Witam naszych klientów, witam naszych pracowników obecnych i byłych pracowników. Witam partnerów wszystkich, ale witam też naszych przyjaciół, przyjaciół Instytutu Monitorowania Mediów. Proszę Państwa, 25 lat IMM-u uświadomiło mi, że ja już jestem stary. Ale nie. Pracując z Wami na co dzień, muszę powiedzieć, że czuję się nadal tak, jak to było 25 lat temu. Naprawdę jest mi bardzo miło i cały czas jestem pełny energii i bardzo dobrze mi się pracuje. Nie czuję tego wieku, nie czuję tych 25 lat. Jeśli już, to tylko pozytywy z doświadczeń. Proszę Państwa, 25 lat IMM-u to nic innego jak budowanie wspaniałego zespołu ludzi. Jestem dumny z wszystkich pracowników, którzy tworzą Instytut Monitorowania Mediów, zarówno tych, którzy pracują z nami od dawna, od początku, jak i tych, którzy się przyłączyli do nas w trakcie różnych przejęć lub dołączyli w późniejszym okresie. Tworzycie najwspanialszy zespół na świecie, jaki znam. Proszę Państwa, każda firma marzy o tym, żeby mieć grono długoletnich, wiernych, fantastycznych klientów. No i nam się to udało, za co bardzo dziękuję. Z drugiej strony obiecuję, że nadal będziemy dochowywać jak najwyższej staranności w naszych usługach i będziemy dochowywać jakość mimo wyzwań technologicznych. A być może dzięki technologii będziemy utrzymywać tę jakość i będziemy starali się, żeby była ona jeszcze lepsza. Proszę Państwa, co 25 lat temu się wydarzyło? Tak naprawdę z Michałem Sienickim rozpoczęliśmy tę przygodę, nie mając niczego poza pomysłami. Michał miał pomysł na technologię, ale nie było za nami żadnego wsparcia finansowego, żadnych funduszy.
Te pomysły wystarczyły. Zatrudniliśmy na początku jedną osobę, panią Katarzynę, i dalej to już się potoczyło, dalej się to udało. Muszę powiedzieć Państwu, że to było niesamowite. Teraz nasza grupa zatrudnia w Polsce i za granicą ponad 200 osób. Obrót roczny to ponad 60 milionów złotych i wiele tysięcy zadowolonych i wiernych klientów. Myślę, że wszyscy powinniśmy być z tego zadowoleni, dumni. Mamy bardzo wysoką rozpoznawalność na rynku. Jako podmiot analityczny, badawczy mamy wysoką renomę i ja z tego jestem niezmiernie, niezmiernie dumny. Chciałbym powiedzieć parę słów o historii, bo wiem, że wielu z Państwa, nawet pracowników, o niektórych szczegółach nie wie. Zacznę może od tego, że w 2001 roku, czyli rok po rozpoczęciu, nawiązaliśmy strategiczną współpracę z poznańską firmą Wielkopolska Agencja Informacyjna Press Service. I przez rok współpracowaliśmy, potem ta współpraca się nam rozeszła i zaczęliśmy konkurować. Co dalej? W 2004 roku przejęliśmy firmę Chorabik Media i w tym samym roku założyliśmy portal proto.pl. W 2007 roku kolejny bardzo ważny element, otwarcie oddziału w Radomiu i zatrudnienie pierwszych pracowników. W 2008 roku ekspansja zagraniczna i kupno spółki rumuńskiej Media Trust. Potem bardzo szybki rozwój, zarówno co do liczby klientów, sprzedaży i produktów. To był burzliwy taki okres, bo wchodziły nowe media związane z internetem. W 2013 roku, myślę, że niewielu z Państwa o tym wie, po rocznych negocjacjach na stole leżała umowa wynegocjowana przejęcia spółki Press Service Monitoring Mediów, poznańskiej spółki, ale niestety nie podpisaliśmy tej umowy ostatecznie. W kolejnych latach firma Media Trust przejęła kilka mniejszych podmiotów w Rumunii, stając się liderem. Myśmy w Polsce też przejmowali. Jak Państwo wiecie, w zeszłym roku na początku dopięliśmy swego i zrealizowaliśmy cel z korzyścią obopólną dla obu stron i przejęliśmy Press Service Monitoring and More wraz przy okazji ze spółką Newspoint, z czego jestem dumny i bardzo, bardzo zadowolony. Tak to mówiąc tutaj o historii. Bardzo ważne dla nas w przeciągu naszej pracy, historii jest długofalowa współpraca z rzetelnymi partnerami. Stawiamy na jakość, ale też właśnie na taką No, takie zaufanie i współpracę długoletnią. Nie mógłbym tutaj pominąć współpracy z naszymi kancelariami prawnymi, spółką, kancelarią SKP. Szczególnie chciałbym tutaj podziękować mecenasowi Maciejowi Ślusarkowi, a także kancelarii Agnieszki Metelskiej, z którą również jesteśmy prawie od samego początku. Dla Instytutu Monitorowania Mediów niezmiernie istotne są różnego typu inicjatywy społeczne, inicjatywy wspierania partnerów, którym możemy pomóc robić dobrze, zmieniać świat na lepsze. Takich współprac mamy bardzo dużo. Teraz bym chciał wymienić te, które trwają już ponad 20 lat. Jedną z nich jest współpraca ze Związkiem Firm Public Relations, inna z Forum Odpowiedzialnego Biznesu. Bardzo cenimy sobie też móc wspierać Polską Akcję Humanitarną oraz Fundację Mimo Wszystko Anny Dymnej. To jest dla nas bardzo ważne. Cieszy nas również to, że są z nami nasi byli pracownicy, którzy wspierają nas na różne sposoby. Oni przewijają się w naszym życiu, w życiu w naszej firmy dosyć często i to, co mnie bardzo cieszy i za co bardzo, bardzo Państwu dziękuję, bo wiem, że wielu z Państwa właśnie u nas pracowało wcześniej, za pomysły, za inspirowanie nas, ale też za takie życiowe wsparcie i pomoc na różnych etapach działania firmy. Proszę Państwa, chciałbym jeszcze wrócić do pracowników, bo to serce naszej firmy. Mamy grupę pracowników, którzy są z nami od bardzo dawna. Mamy pracowników młodszych, ale szczególnie bym chciał wymienić tutaj wszystkich pracowników, którzy są z nami od przynajmniej 2005 roku. Mam listę, żeby ta lista jest z pamięci, ale jakby mi jakieś nazwisko umknęło, to bym się źle czuł. To jest prawie 20 osób i żeby była jasność, będę czytał od tych, którzy mają najdłuższy staż. Nazywam ich dwudziestolatkami. Anna Sanowska, Małgorzata Dylakowska, pan Andrzej Gieleciński.
Paweł Korab, Agata Andruszkiewicz, Mariusz Makowski, Krzysiek Chorodelski, Grzegorz Majewski, Łukasz Nosarzewski, Monika Bernadyszew, Paweł Popowicz, kolejny członek zarządu Monika Ezman, zdalnie pracująca z nami, to jest wysiłek, żeby wytrzymać tak zdalnie, Agnieszka Witkowska-Sadek, Artur Iwaniuk, Bartek Bernadyszew i lada chwila obchodzący dwudziestkę Konrad Frączak. Dziękuję za te oklaski, ja się też do nich przyłączam. Proszę Państwa, ale również bardzo ważni są dla nas nowi pracownicy, szczególnie młodzi, którzy dają nam nowy powiew i nowe spojrzenie na świat. To jest tym bardziej istotne przy zmieniającym się nam świecie i cyfryzacji. Bardzo, bardzo Państwu za to dziękuję. Co jeszcze bym mógł tutaj powiedzieć? Wiem, że zbyt dużo czasu nie mam, ale chciałbym Państwu i sobie życzyć, żebyśmy kolejne jubileusze Instytutu Monitorowania Mediów świętowali przynajmniej w tak dobrej kondycji, w jakiej jesteśmy teraz. Jesteśmy teraz w świetnej kondycji, ale życzę sobie i Państwu, żebyśmy mieli możliwość świętowania kolejnych jubileuszy w takiej właśnie kondycji, w takim stanie. A teraz zapraszam na 10-minutowy film, taki wspomnieniowy i życzę zabawy. Dziękuję.